Witam, Kamil Oziemczuk. E, Ropa w ubiegłym tygodniu testowała wsparcie w rejonie dziewięćdziesiąt dwa sześćdziesiąt do dziewięćdziesięciu sześciu dolarów. Po przetestowaniu tego wsparcia w poniedziałek cena ropy powróciła do ruchu wzrostowego. W dniu wczorajszym także testowaliśmy wsparcie na poziomie dziewięćdziesięciu sześciu dolarów, które było dobrą okazją do zajęcia długiej pozycji. Ewentualne ponowne testowanie wsparcia na tym poziomie możemy ponownie wykorzystać do zajęcia długiej pozycji. Trend jest wzrostowy. W krótkim terminie spodziewamy się wzrostu co najmniej do najbliższego poziomu oporu zlokalizowanego na poziomie sto przecinek pięćdziesiąt. Jeżeli chodzi o miedź, miedź jest ostatnim surowcem, który nie wybił się jeszcze z konsolidacji zapoczątkowanej w połowie maja. Kluczowym poziomem jest opór na poziomie trzystu pięćdziesięciu czterech dolarów. Ewentualne zamknięcie na wykresie dziennym powyżej tego poziomu stanowić będzie techniczny sygnał kupna. Dziękuję za uwagę.